Cześć, witam Cię w kolejnym odcinku podcastu Z piekła do raju. Nazywam się Monika Rakowicz i pomagam kobietom zrozumieć, że są w toksycznym związku, wyjść z niego i rozpocząć życie na nowo. Dzisiejszy 37. odcinek ma tytuł Jak czujesz się przy swoim mężczyźnie? W tym odcinku chciałabym zadać właśnie Tobie pytanie, żebyś sobie to poczuła i przemyślała, jak czujesz się w swoim związku przy swoim mężczyźnie. Ponieważ często jest tak, że jesteś w toksycznym związku, który ciebie niszczy, ale z jakiegoś powodu nie dostrzegasz tego. I chociaż masz, nie wiem, depresję, czy twoje ciało ci podpowiada, że masz różne choroby autoimmunologiczne na przykład i po prostu ciało podpowiada, że jesteś w nieodpowiednim miejscu, z nieodpowiednim człowiekiem, a ty dla, powiedzmy, wygody nie chcesz tego zauważyć. I chciałabym teraz, żebyś sobie spojrzała na swoją relację i odpowiedziała sobie na pytania, jak ty czujesz się przy swoim mężczyźnie. Czy czujesz, że rozkwitasz? Czujesz, że masz chęć do rozwoju, do stawania się coraz lepszą, żebyś, nie wiem, czy lubisz, czy rozwijasz swoje hobby, czy masz tą chęć taką wewnętrzną robić coś w swoim życiu w kierunku rozwoju siebie, czy wręcz przeciwnie, skrzydła są ci podcinane, czujesz się w jakiejś, jak w klatce, może złotej klatce, ale jednak klatce, więc to jest ten rozwój. Natomiast kolejna bardzo ważna rzecz, czy czujesz się pożądana przez swojego mężczyznę, ale w takim pozytywnym znaczeniu, bo wielu toksyków ma problem ze swoją seksualnością i tam może często wydaje ci się, że jesteś pożądana, ale to jest takie chore, w cudzysłowie, pożądanie na zasadzie ty jesteś traktowana jak narzędzie i przedmiot do zaspokojenia jego żądz. I wtedy to nie jest zdrowe i to nie wpływa dobrze na ciebie, kiedy twój mężczyzna na przykład każe ci odgrywać sceny z filmów pornograficznych na przykład, albo w twoim związku seksu jest bardzo mało albo bardzo dużo, że nie odpowiada ci to w jakiś sposób, to tutaj jest wtedy zaburzone i to nie o to chodzi, że coś z tobą jest nie tak, ponieważ dwie osoby mają czuć się spełnione w tej sferze życia i jeżeli ty spełniasz jego zachcianki kosztem przesuwania swoich granic, to na pewno nie jest w porządku. Kolejną rzeczą jest to, czy czujesz się przy nim wystarczająco dobra. Na zasadzie, bo jeżeli twój mężczyzna regularnie cię krytykuje, wbija ci szpilę, cały czas mówi, że coś robisz nie tak, to prostym jest, że będziesz się czuła niewystarczająco dobra, ponieważ on będzie cię codziennie zapewniał o tym, że nie jesteś wystarczająco dobra. I mimo, że jesteś cudowną istotą, to on będzie znajdował w tobie takie rzeczy, żeby ci wmówić, że tak powiem, wyprać mózg, że coś z tobą jest nie tak, że jesteś niewystarczająco dobra. I często toksycy, jeżeli masz wady, to je jeszcze wyolbrzymiają kilkokrotnie, bo każdy człowiek przecież ma wady. I to jest w porządku, bo jesteśmy ludźmi. Natomiast on twoje wady, czy to wyglądu, czy charakteru, po prostu mówi o nich, uwydatnia, oskarża, także czujesz się głupio z tym, że to masz, a to jest zwyczajne i ludzkie. Natomiast często twoje zalety też przekształca na wady, więc czujesz się jedną wielką wadą i wadą fabryczną i to znaczy, że twój mężczyzna jest na pewno toksyczny. Kolejną sprawą jest, kiedy czujesz się jakby jesteś podejrzliwa, że może kiedyś nie byłaś podejrzliwa, ale teraz czujesz, że jesteś bardzo zazdrosna, że chcesz przeglądać jego telefon, w jakiś sposób go sprawdzać, bo czujesz, że jesteś oszukiwana, bo czujesz się zdradzana i może nie masz konkretnie dowodów na to, to w związku z tym, że kobiety szczególnie mają wielką intuicję i ty czujesz, że coś jest nie w porządku. Bo jak wiadomo, toksycy nie są uczciwi, nie są lojalni i bardzo często zdradzają. Jeżeli czujesz, że jesteś zdradzana i nie poznajesz siebie, bo czujesz tą podejrzliwość, której kiedyś na przykład nie miałaś, to jest znak, że coś może być zdecydowanie nie tak. Że on daje ci takie sygnały, że ty się w ten sposób zachowujesz. I czy jeżeli chodzi o obowiązki domowe i ogólnie o prowadzenie domu, o pieniądze też, o to, jak gospodarujecie pieniędzmi. Czy jesteś z tego powodu zadowolona? Znaczy może rozbijmy właśnie to na dwie sfery. Czy jeżeli chodzi o pieniądze, czy widzisz, że równo partycypujecie w wydatkach domowych? Czy tutaj jest w porządku? Czy na przykład kiedy macie to jakoś podzielone, że jedno płaci rachunki, inny płaci za jedzenie, za opłaty dzieciom, jakkolwiek, czy to jest podzielone, czy jest na zasadzie ty płacisz większość, a on tylko część i to ma z tym problem, więc tutaj na pewno wchodzi przemoc ekonomiczna albo wytykanie, że coś kupiłaś, jakby nie jesteś wcale rozrzutną osobą, a on ci wytyka, że jesteś rozrzutna i jak mogłaś kupić coś dla siebie, albo jak mogłaś gdzieś pojechać, że przecież to jest zbytnia rozrzutność, to tutaj na pewno jest czerwone światło, że tutaj jest przemoc ekonomiczna. <clears throat> I właśnie ta kolejna rzecz, o której mówiłam, o tych obowiązkach. Czy obowiązki są w miarę rozdzielane? Czy powiedzmy oboje pracujecie zawodowo? Plus minus wychodzi, że w miarę jakoś to jest rozłożone? Czy to wygląda tak, że to ty odpowiadasz za lwią część wszystkich obowiązków, a on ma czas na oglądanie telewizji? Więc tutaj na pewno wtedy budzi się w tobie ogromna frustracja i niesprawiedliwość, że pozwoliłaś na to, żeby ten rozkład obowiązków był w taki, a nie inny sposób. Więc odpowiedz sobie na te pytania, jak ty się czujesz przy swoim mężczyźnie, jeżeli chodzi o kwestie intymne, o kwestie rozwoju, obowiązków, pieniędzy. Czy widzisz, że jest tutaj wszystko w porządku? Czy widzisz bardzo niebezpieczne sygnały w większości z tych sfer? Jeżeli widzisz czerwone flagi w praktycznie każdej sferze, to na pewno jesteś toksycznym mężczyzną. I najważniejsze, żeby to sobie uświadomić, jak to wygląda u ciebie, bo bycie z mężczyzną tylko dlatego, że macie wspólne zobowiązania, to jest jednak za mało, by być szczęśliwą i spełnioną w tej relacji.
Dziękuję Ci za wysłuchanie tego odcinka. Zapraszam Ciebie do kolejnych odcinków i zapraszam do grupy Z piekła do raju na Facebooku. Jeżeli chcesz ze mną spotkać się online na bezpłatnej konsultacji, to zapraszam Ciebie, napisz na kontakt@monikarakowicz.pl. Do usłyszenia. Cześć. Na koniec jeszcze chciałabym dograć ostatnią myśl, której nie powiedziałam, a którą bardzo często w większości odcinków mówię i która ewidentnie tyczy się tego tematu, jak czujesz się przy swoim mężczyźnie. Czy jest to czy tutaj jest takie sinusoidalne zachowanie, czyli czasami on ciebie piedestałuje, uważa, właśnie wtedy mówi o tobie bardzo pozytywnie, bardzo dobrze się do ciebie odnosi, miło, może z szacunkiem nawet, ale za chwilę wszystko to po prostu się kończy i jest w stosunku do ciebie okropny, kłótliwy, krytykujący, niezauważający ciebie i wtedy czujesz się jak ostatnia, najgorsza istota na świecie i za chwilę, za krótszą lub dłuższą chwilę on znowu ciebie wynosi na piedestał i znowu z tego piedestału ciebie strąca. Jeżeli tak jest, to na pewno jest to narcystyczna osoba, toksyk, od którego na pewno trzeba odejść, bo nie ma opcji, że on się zmieni. Wiem, że kiedy dobrze ciebie traktuje, kiedy jesteś na tej górze sinusoidy, to tak bardzo byś chciała, żeby tak zostało, że wtedy jest całkiem w porządku i mogłabyś ten związek mieć, ale niestety trzeba zaakceptować to, że on jest istotą, która raz piedestałuje, raz rzuca z piedestału i nie ma innej drogi, zawsze będzie sinusoida. Dzięki, do usłyszenia w kolejnym odcinku.